Kolejne przejawy rasizmu czy burza w szklance wody. Podczas debaty o miejscowym targu burmistrz Łęcznej na Lubelszczyźnie mówił, cytuję, nie będzie nam Rumun dyktował warunków, a jak kolorowi nie przyjadą, gmina na tym nie straci. Miejscowy radny mówi o rasizmie i dyskryminacji. Burmistrz odpiera, że chodzi mu tylko o porządek w mieście. Dariusz Bohatkiewicz.
Wielka afera w niewielkiej Łęcznej z nagrywaniem, handlem i obcokrajowcami, czy jak mówi burmistrz, kolorowymi w tle. A wszystko w czasie dyskusji na ostatniej Radzie Miasta. Burmistrz Łęcznej wyjaśniał, dlaczego musi się zmienić system poboru opłat na targowiskach. Wyjaśnił w słowach, które jeden z radnych nagrał.
A szczególnie kolorowy. Nie przyjedzie, naprawdę gmina na tym nie straci. To nie handlujący, przyjeżdżający Bułgar, Rumun czy jakiś tam Afrykańczyk będzie dyktował nam tutaj, gospodarzom tego terenu, gdzie on stanie, jak on stanie.
Radny Sebastian Pawlak te słowa uznał za przejaw rasizmu.
Opłaty targowej to w tej chwili, jak mi policzą, to będzie miał powiedzmy 60. Słowa według mnie niedopuszczalne w debacie publicznej, słowa kontrowersyjne, skandaliczne, ocierające się wręcz o rasizm.
Burmistrz zdecydowanie odrzuca oskarżenia o rasizm.
Dzisiaj otworzyłem sobie.
Tłumaczy, że dba tylko o porządek w mieście, a cała sprawa to burza w szklance wody.
W żadnym momencie moich wypowiedzi nie było zabarwienia rasistowskiego.
Zarzut do obcokrajowców jest jednoznaczny. Na bazarze rozstawiają kilka stoisk, a chcą płacić tylko za jedno, twierdzi burmistrz. Zupełnie inaczej ten problem oceniają Romowie i policja.
Ja mam nadzieję, że na pierwszym posiedzeniu radnych ten człowiek będzie odwołany.
Prowadzimy postępowanie sprawdzające, zmierzające do ustalenia, czy zdarzenia wyczerpują znamiona przestępstwa.
Inne miasto, inny problem. Swoją dymisję złożył szef prokuratury rejonowej w Białymstoku. To tam w czerwcu umorzono śledztwo w sprawie faszystowskich napisów na murach. Bo według tamtejszych śledczych swastyka to hinduski symbol szczęścia.
Prokurator generalny Andrzej Seremet przyjął rezygnację szefa prokuratury rejonowej Białystok Północ.
To wersja oficjalna, jak dowiedzieliśmy się nieoficjalnie, prokuratora rejonowego stanowczo poproszono o dymisję. Tylko w tym roku i tylko w Białymstoku podpalono już mieszkanie Czeczeńców, pobito czeczeńskiego nastolatka, pobito dziecko i zastraszono jego matkę, także Czeczeńców. Faszystowskie symbole i napisy na murach to codzienność.
Jesteśmy miastem bardzo szczycącym się swoją wielokulturową przeszłością, więc być może tym bardziej tego typu rasistowskie działania czy akcje wywołują taki oddźwięk.
Najistotniejsze jest działanie oddolne, działanie obywateli i mieszkańców. Nic nie dadzą same działania władz, jeżeli my sami nie zmienimy swojego sposobu myślenia.
Rasizm to problem nie tylko Białegostoku.
Nie ma miasta, które byłoby wolne od tego zjawiska i tak naprawdę jest to odpowiedzialność władz kolejnych miast, by działać w sposób edukacyjny.
Prokuratura Generalna zapewnia, że już nie zdarzy się taka sytuacja jak w Białymstoku, by śledczy w sprawie rasizmu umorzyli postępowanie ze względu na znikomą szkodliwość czynu. Dariusz Bohatkiewicz, Panorama.